Witajcie w wiosennym wydarzeniu 2019, z tej strony Tieru, witam. Wydarzenie rozpoczęło się już 21 lutego na becie, będzie złożone z 62 zadań, więc zadań będzie więcej niż w obecnych i obecnym evencie, bo w obecnym mamy 55 do wykonania, więc twórcy zapewniają nam coraz więcej rozrywki i poświęcenia naszego czasu. Mamy po prostu co robić. Dzięki eventom na pewno przyjemniej się gra, bo cały czas dostajemy jakąś nagrodę, a to naprawdę kusi, by robić te zadania. Czyli no, ci, którzy są na becie, już znają szczegóły, w jaki sposób można grać, aby zdobyć główną nagrodę, bo głównymi nagrodami tego eventu będzie pagoda ziemi, wody oraz bodajże ognia. Każda będzie dawała inny bonus, można ją rozszerzyć do 7 poziomu. Według mnie najlepsza pagoda to będzie taka, która daje standardowo 7% do ataku, bodajże w arktycznej przyszłości gdzieś 12% do ataku. Oprócz tego bonusy najważniejsze, czyli 4 punkty rozwoju codziennie. Jeżeli byście woleli na przykład więcej punktów rozwoju dziennie, to inna pagoda daje 6 punktów rozwoju, natomiast już nie daje ataku. Ja zarażam każdego atakiem, aby go rozwijać, bo jest ważny, tak, do wypraw czy do walki z sąsiadami, do wszystkiego tak naprawdę, czy do nawet zadania dziennego, gdzie jest walka z dużą armią, bardzo dużą armią. Walka tutaj jest bardzo ważna w tej grze, tym bardziej, że cały czas dochodzą nowe epoki, a procent cały czas rośnie, jeżeli chodzi o walkę. Więc zalecam wam skorzystanie tylko z jednej pagody. Będzie to pagoda dokładnie pagoda ognia. Daje 12% do ataku i 3 PR jednak, przepraszam, nie 4. Ziemi daje 5 PR, wody daje 3 PR. Na poziomie 7 pagoda zajmuje 4 na 4 kratki, więc jest mniejsza od tarasów. Indywidualnymi nagrodami będą oczywiście też nowe awatary, z których również będziecie mogli skorzystać, wykonując zadania. Standardowo do eventu trafia też liga. Ostatnio cały czas mamy ligi, kiedyś tego nie było, więc no 20% graczy, 5% i 1% graczy otrzymuje wymienione tutaj nagrody typu 50, 100, 200 PR, zestawy do ulepszania, dwa zestawy ulepszania pagody, świątynia wiedzy nawet na końcu i zmniejszania studni życzeń. Jeżeli załapiecie się oczywiście w top 1, ale silver i brąz to też naprawdę ciekawe nagrody. Ważne, żeby było ulepszenie. Przebieg eventu będzie podobny, tak jak w Forge Bowl. Nie podajemy do piłkarzy piłki, tylko tak naprawdę skaczemy żabą na kolejne lilie wodne.
za odpowiednią ilość lampionów, które zdobędziemy za zadania. Jeśli chodzi o zdobywanie lampionów, od pierwszego do 40 zadania, co zadanie dostajemy 60 lampionów, od 41 do 62 100 lampionów i tutaj jest pewnie jedno zadanie na jeden dzień, czyli no pierwsze 40 zadań można zrobić natychmiastowo, a wtedy trzeba czekać. No chyba że jesteście spóźnieni z zadaniami, macie ostatni dzień eventu, no to możecie zrobić od razu wszystkie zadania. Wiadomo, o co chodzi. Paweł, nasz administrator na naszym Discordzie, tutaj macie zadania wszystkie, jeżeli byście mogli dołączyć, to zapraszam. Kilka zadań mogę pokazać. 3 na 14 pierwszych zadań pokazuję w tym filmie. Jeżeli chcecie całą resztę zadań, zapraszam na Discorda, piszcie do gracza Paweł, on się wyświetla po prawej stronie, aby wam dał takie uprawnienia. Mam nadzieję, że tutaj wbijecie, możemy pogadać, popisać. Co do eventu, tutaj też Paweł napisał, że pagoda została już dodana w evencie wiosennym 2017 roku. Mamy rok 2019, więc jeżeli ktoś ma pagodę nieulepszoną do końca, to może postawi dwie, nową z tego eventu i jeszcze ulepszy sobie poprzednią, jeżeli zdobył na poprzednim evencie. Jeśli tak wam się zdarzy, no to naprawdę świetnie. Wydaje mi się, że ja osobiście takiej pagody nie posiadam. No nie posiadam. No i najważniejsze, tutaj podobnie jak w poprzednich eventach, gdzie zbierało się jabłka, oprócz śmieci wokół zamku, tych losowych elementów do zbierania, będą pojawiać się też drzewka z lampionami. Naciskając na drzewko będziemy jeszcze więcej lampionów otrzymywali. Więc no, dużo narzekań na obecny event, gdzie musimy zdobywać w karnawale floreny, musimy polować, aż sąsiad taki zainwestuje, wtedy my mu sprzed nosa to zgarniemy. Wiele narzekań, bardzo dużo narzekań, event trudniejszy, tym razem okazał się trudniejszy, ale wiosna będzie łatwiejsza, bo będą do wykonywania tylko zadania, nie będziemy się ścigali na procenty, który znajomy zgarnie największą pulę nagrody. Na pewno się ucieszycie, dacie radę zrobić event. Zapraszam jeszcze raz do Discorda, wspieranie kanału, subskrypcję kanału i łapka w górę, jeżeli się podobał film. Ja już eventu nie mogę się doczekać i chcę w końcu pożegnać się z tym karnawałowym i postawić ten cały set, no bo jednak w tym obecnym trzeba się trochę postarać. Jeśli film się podobał, tak jak mówiłem, głównie subskrypcja. Do zobaczenia na Discordzie i w kolejnych odcinkach i live'ach. Cześć!